To nie jest zwykła wiadomość z życia gwiazd. To prawdziwa sensacja, która rozgrzała polski internet do czerwoności. Tomasz Wolny, jeden z najbardziej rozpoznawalnych dziennikarzy i prezenterów telewizji polskiej, po miesiącach milczenia nagle zdecydował się przerwać ciszę. I zrobił to w sposób, którego nikt się nie spodziewał. W ciągu zaledwie kilku minut wywiadu jego szczere i pełne emocji słowa sprawiły, że publiczność w studiu zamarła, a media społecznościowe eksplodowały. Wolny, znany z opanowania, klasy i spokoju, tym razem pokazał zupełnie inne oblicze. Podczas rozmowy na żywo transmitowanej w jednym z najpopularniejszych programów telewizyjnych, dziennikarz niespodziewanie odniósł się do plotek, które od miesięcy krążyły po sieci. Przez chwilę panowała cisza, potem padło jedno zdanie, które wystarczyło, by cały kraj wstrzymał oddech. Tak, to prawda, między nami istniała więź, powiedział z powagą, patrząc prosto w kamerę. Te kilka słów wywołało prawdziwą medialną burzę. Internet natychmiast zalała fala reakcji, a w wyszukiwarkach hasło Tomasz Wolny wyznanie w ciągu kilkudziesięciu minut trafiło na pierwsze miejsce. Setki komentarzy, tysiące udostępnień, dziesiątki artykułów. Wszyscy chcieli wiedzieć jedno: kim jest osoba, o której mówił. Czy to ktoś z branży medialnej, czy może dawna znajomość, o której nikt wcześniej nie wiedział? Fani prezentera byli w szoku. Dla wielu Tomasz Wolny to symbol profesjonalizmu, rodziny i tradycyjnych wartości. Od lat występował w telewizji publicznej jako spokojny, wyważony dziennikarz, który trzyma się z dala od skandali. Tym bardziej jego wyznanie wywołało tak gwałtowne emocje. Nie wierzę, że to powiedział. On zawsze był taki powściągliwy. Wreszcie ktoś miał odwagę być sobą, pisali internauci. Media nie czekały długo. Portale takie jak Fakt, Pudelek i Onet natychmiast opublikowały nagłówki w stylu Tomasz Wolny ujawnia prawdę o relacji, która poruszyła Polskę. Zaskakujące wyznanie prezentera TVP. Nikt się tego nie spodziewał. Tajemnica ujawniona na żywo, widzowie w szoku. Zaledwie kilka minut po emisji wywiadu do redakcji zaczęły spływać komentarze z branży medialnej. Jedni wyrażali podziw za jego szczerość, inni zaskoczenie i niepokój, że ta deklaracja może zakończyć jego karierę w telewizji publicznej. Ale sam Wolny wydawał się spokojny, wręcz uwolniony. Widać było, że ta decyzja nie była impulsem. To było świadome działanie, przygotowywane od dawna. To, co Tomasz Wolny ujawnił na antenie, nie tylko zmieniło sposób, w jaki widzowie go postrzegają, ale także uruchomiło lawinę spekulacji. Dla jednych jego słowa to dowód odwagi w świecie pełnym pozorów. Dla innych wstrząs, który podważa obraz idealnego dziennikarza.
Jedno jest jednak pewne, po tym wyznaniu nic już nie będzie takie samo. Cała Polska mówi tylko o jednym, o Tomaszu Wolnym i o tajemniczej kobiecie, z którą łączyła go relacja, o jakiej nikt wcześniej nie miał pojęcia. Świat mediów zamarł. W studiu panowała absolutna cisza, gdy Tomasz Wolny, od lat uznawany za jednego z najbardziej powściągliwych i profesjonalnych dziennikarzy w Polsce, nagle wypowiedział słowa, które zmieniły wszystko. Wcześniej nie zdradzał emocji, nie komentował plotek, które krążyły od miesięcy. Tym razem jednak nie było już odwrotu. Kamera zbliżyła się do jego twarzy, światła przygasły, a widzowie mogli zobaczyć coś, czego w telewizji publicznej nie ogląda się często – szczerość w najczystszej formie. Trzymałem to w sobie zbyt długo, zaczął. Jego głos był spokojny, ale łamał się przy każdym słowie. Tak, między nami istniała relacja, prawdziwa. W tej jednej chwili zapadła cisza. Widzowie przed telewizorami wstrzymali oddech, a w mediach społecznościowych rozpoczęła się lawina komentarzy. Nie wierzę, że to powiedział. W końcu prawda wyszła na jaw. Tomasz Wolny? Niemożliwe, pisali internauci. Nagranie z programu zaczęło rozprzestrzeniać się błyskawicznie, a fragment z jego wyznaniem w kilka minut osiągnął rekordową oglądalność. Wielu zastanawiało się, kim jest ona, kim jest kobieta, o której Tomasz Wolny mówił z taką powagą i czułością. Dziennikarze natychmiast ruszyli tropem tej informacji. Nie trzeba było długo czekać, by w sieci pojawiły się pierwsze spekulacje. Według kilku źródeł chodzi o znaną postać z branży telewizyjnej, osobę, z którą Wolny wielokrotnie pojawiał się na imprezach branżowych i wspólnie prowadził wydarzenia. Wystarczyło kilka archiwalnych nagrań, kilka zdjęć, by internet zaczął łączyć fakty. W jednym z fragmentów starego programu kamery przypadkowo uchwyciły ich spojrzenia. Krótkie, ale wymowne. Wtedy nikt nie zwrócił uwagi. Dziś po jego wyznaniu wszystko nabiera zupełnie nowego znaczenia. W redakcjach największych portali panowało poruszenie. Fakt, Super Express, Onet, TVP Info – wszyscy jednocześnie publikowali artykuły, analizując słowo po słowie jego wypowiedź. To, co Tomasz Wolny powiedział, to nie tylko sensacja. To symbol odwagi w świecie, w którym prawda często przegrywa z wizerunkiem, pisał jeden z komentatorów. Wśród dziennikarzy zaczęły się też spekulacje, czy to wyznanie nie będzie miało konsekwencji dla jego kariery w TVP, znanej z konserwatywnego podejścia do życia prywatnego swoich pracowników. W sieci wybuchła dyskusja. Hasztagi Tomasz Wolny i wyznanie na żywo zdominowały Twittera i Instagrama. Internauci podzielili się na dwa obozy. Jedni bronili prezentera, pisząc: każdy ma prawo do miłości, nawet ten, kto przez lata ukrywał ją przed kamerami.
Drudzy zarzucali mu, że zdradził wizerunek człowieka rodzinnego, którym tak długo był utożsamiany. Jednak niezależnie od opinii nikt nie pozostał obojętny. W programie, w którym padły te słowa, obecni byli również inni dziennikarze i zaproszeni goście. Ich reakcje mówiły wszystko. Jedna z osób siedzących obok Wolnego przyznała później: Widziałam, że to nie była zaplanowana chwila. On po prostu nie mógł już milczeć. To wrażenie potwierdziło się, gdy kamery uchwyciły moment, w którym po zakończeniu nagrania Wolny na chwilę schylił głowę i westchnął głęboko, jakby właśnie zdjął z siebie ciężar lat milczenia. Kilka godzin później temat ten był już wszędzie. W radiu, w telewizji, w serwisach informacyjnych nie mówiono o niczym innym. Program, który wcześniej miał być rutynową rozmową o pracy w mediach, stał się emocjonalnym punktem zwrotnym w karierze jednego z najbardziej lubianych prezenterów w kraju. Zaledwie 5 minut wystarczyło, by całkowicie zmienić narrację wokół jego nazwiska. Niektórzy komentatorzy przypomnieli, że w ostatnich miesiącach widać było subtelne sygnały, które teraz nabierają sensu. W jednym z wywiadów radiowych Wolny powiedział: Są rzeczy, które trudno zachować tylko dla siebie, nawet jeśli przez lata wydaje się, że to możliwe. Wtedy nikt nie zrozumiał, co miał na myśli. Teraz jego słowa brzmią jak zapowiedź tego, co miało nadejść. Na jego profilach społecznościowych internauci odnaleźli także stary wpis sprzed kilku tygodni. Prawda nigdy nie jest błędem, potrzebuje tylko odpowiedniego momentu. To właśnie ten cytat udostępniają dziś setki fanów, twierdząc, że był to pierwszy sygnał, że coś się zbliża. W środowisku medialnym coraz częściej mówi się, że Tomasz Wolny przygotowywał się do tego wystąpienia od dawna. Niektórzy twierdzą, że to nie był impuls, ale starannie przemyślany moment. Czas, w którym chciał w końcu postawić kropkę nad i. Bliscy współpracownicy ujawnili, że w ostatnich tygodniach wydawał się spokojniejszy, jakby już podjął decyzję i czekał tylko na właściwą chwilę. Dla jego fanów, którzy od lat śledzili każdy program, każde wystąpienie, ten moment był jak przebudzenie. On w końcu pokazał, że jest człowiekiem, a nie tylko prezenterem z ekranu, napisała jedna z widzek. To nie skandal, to odwaga. W tym całym chaosie medialnym jedno pozostaje niezmienne – aura tajemnicy. Choć wszyscy próbują odgadnąć, kim jest kobieta, o której mówił, Tomasz Wolny odmawia dalszych komentarzy. Nie potwierdza, nie zaprzecza, nie tłumaczy. Jego milczenie po raz kolejny działa jak katalizator emocji. Każdy gest, każde zdjęcie, każde słowo jest teraz analizowane w najdrobniejszych szczegółach. To, co zaczęło się jako spontaniczne wyznanie na żywo, zamieniło się w narodową debatę o granicach prywatności i szczerości w świecie mediów.
Tomasz Wolny, znany dotąd z opanowania i profesjonalizmu, stał się nagle bohaterem historii, która ma w sobie wszystko: dramat, tajemnicę i ludzką prawdę. I choć minęło zaledwie kilka godzin od jego wyznania, jedno jest pewne: Polska jeszcze długo nie przestanie o tym mówić. Wieczorem tego samego dnia atmosfera wokół Tomasza Wolnego jeszcze bardziej zgęstniała. Media zaczęły donosić, że jego wyznanie mogło być częścią większej historii. Historii, która dopiero teraz zaczyna wychodzić na światło dzienne. Niektóre źródła twierdziły, że prezenter od miesięcy przygotowywał się do tej chwili, a jego bliscy mieli świadomość, że prędzej czy później prawda wypłynie. W redakcjach panowało napięcie, jakiego nie widziano od dawna. Każdy chciał dotrzeć do kobiety, o której mówił. W międzyczasie pojawiły się pierwsze nieoficjalne nagrania z kulis programu, w którym padły jego słowa. Widać na nich, jak po zakończeniu transmisji Wolny przez chwilę stoi w milczeniu, odsuwa mikrofon, po czym wychodzi ze studia powoli, jakby niósł na barkach ciężar, którego nie mógł już dłużej dźwigać. Na nagraniu słychać też głosy zaskoczonej ekipy. Ktoś pyta cicho, czy to naprawdę się stało? Niektórzy dziennikarze zaczęli przypominać wcześniejsze wypowiedzi Wolnego, w których w delikatny sposób nawiązywał do trudnych decyzji, które trzeba podjąć, aby pozostać wiernym sobie. Wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi. Dziś te słowa brzmią jak preludium do tego, co się wydarzyło. Kolejne portale publikowały coraz śmielsze teorie. Według jednej z nich kobieta, o której wspomniał, miała być osobą z tej samej stacji telewizyjnej, dziennikarką, z którą współpracował przy kilku projektach. Inne źródła twierdziły, że to była dawna przyjaźń, która z biegiem lat przerodziła się w coś więcej. Każdy artykuł, każdy komentarz, każde zdjęcie, wszystko analizowano z chirurgiczną precyzją. Na portalach społecznościowych rozgorzała gorąca dyskusja. Ludzie pisali, że Tomasz Wolny wreszcie pokazał ludzką twarz, że przestał być tylko idealnym prezenterem z ekranu. W komentarzach dominowały emocje. Jedni mówili o odwadze, inni o złamaniu wizerunku, jeszcze inni o potrzebie prawdy w świecie, gdzie wszystko jest grą. To nie skandal, to katarzis. To napisał znany komentator kulturalny na Twitterze. Wieczorne serwisy informacyjne otwierały się jego nazwiskiem. W głównych wydaniach wiadomości komentatorzy zastanawiali się, czy wyznanie Wolnego może wpłynąć na jego pozycję w telewizji publicznej. Niektórzy sugerowali, że władze stacji mogły być zaskoczone, inni twierdzili, że to wyznanie było z nimi wcześniej konsultowane. W studiach telewizyjnych odbywały się gorące debaty. Padały słowa o wolności słowa, o granicach prywatności, o cenie, jaką płaci się za szczerość w świecie mediów. W tym samym czasie na profilu Tomasza Wolnego pojawił się nowy wpis. Krótki, bez zbędnych wyjaśnień.
Prawda zawsze znajdzie drogę, nawet jeśli prowadzi przez burzę. W ciągu kilku minut post zebrał dziesiątki tysięcy reakcji i komentarzy. Jedni pisali: jesteśmy z tobą, inni: niech to będzie początek nowego etapu. Ale byli też tacy, którzy domagali się więcej wyjaśnień, domagali się nazwisk, konkretów, potwierdzenia plotek. Wolny jednak milczał. To milczenie stało się jego tarczą. Każdy dzień przynosił nowe interpretacje, nowe dowody, nowe teorie. W jednym z talk show zaproszony ekspert od wizerunku stwierdził: on zagrał genialnie, nie przez kalkulację, ale przez szczerość. Dał ludziom prawdę i zabrał im kontrolę nad narracją, teraz to on decyduje, kiedy i jak pojawi się kolejny rozdział. Tymczasem kobieta, o której wszyscy mówili, wciąż nie zabrała głosu. Nie potwierdziła, nie zaprzeczyła, ale w sieci pojawiły się stare nagrania, zdjęcia z wydarzeń, na których była razem z nim. Każdy gest, każde spojrzenie analizowano jak trop. Widać było, że łączyło ich coś więcej niż zawodowa uprzejmość. Kamera uchwyciła moment, w którym podczas jednego z wydarzeń Tomasz delikatnie odsunął jej włosy z twarzy, a ona spojrzała na niego z uśmiechem. Dziś to nagranie ma miliony odsłon i tysiące komentarzy. Jednocześnie coraz więcej znanych osób z branży zaczęło publicznie wspierać Wolnego. Każdy z nas ma prawo do prawdy o sobie, napisała jedna z popularnych prezenterek. Jeśli Tomasz mówi otwarcie o swoich uczuciach, to nie powód do wstydu, tylko do szacunku. W telewizji i radiu zaczęły pojawiać się pytania, co dalej? Czy to wyznanie oznacza początek nowego etapu w jego życiu zawodowym? Czy może decyzję o odejściu z telewizji publicznej i rozpoczęcie czegoś zupełnie nowego? Jego nazwisko zaczęło pojawiać się w kontekście niezależnych projektów medialnych, podcastów, a nawet filmu dokumentalnego, który miałby pokazać kulisy jego drogi do wolności. Im więcej mówiono o nim, tym bardziej wydawał się nieobecny. Nie udzielał wywiadów, nie występował publicznie. Na zdjęciach publikowanych przez paparazzich wyglądał spokojnie, wręcz pogodnie, jak ktoś, kto wreszcie zdjął z siebie ciężar tajemnicy. I właśnie w tym spokoju tkwiła największa siła tej historii. Tomasz Wolny, człowiek, który przez lata był twarzą uporządkowanego świata telewizji publicznej, nagle stał się symbolem autentyczności. Jego wyznanie, choć krótkie, stało się echem znacznie większej prawdy, że nawet w świecie, gdzie wszystko jest zaplanowane, wciąż istnieją chwile, które nie poddają się żadnej reżyserii. Polska nadal mówi o tej chwili, o 5 minutach, które zamieniły się w nowy rozdział nie tylko w jego życiu, ale i w historii polskich mediów. I choć wciąż nie znamy wszystkich szczegółów, wszyscy czują, że to dopiero początek czegoś większego.
Historii, która jeszcze długo nie pozwoli nikomu odwrócić wzroku. Gdy emocje po wyznaniu Tomasza Wolnego zaczynały powoli opadać, w sieci pojawił się nowy wątek, który znów rozpalił wyobraźnię opinii publicznej. Jeden z portali branżowych ujawnił, że w archiwach telewizji odnaleziono nieemitowany fragment rozmowy, zarejestrowany tuż po zakończeniu programu, w którym padły jego słynne słowa. Materiał, jak twierdzą dziennikarze, miał zostać przypadkowo zarejestrowany przez kamery zakulisowe i nie był przeznaczony do emisji. Na nagraniu widać, jak Wolny wstaje ze swojego miejsca, podchodzi do prowadzącej rozmowę kobiety, tej samej, o której od tygodni krążą plotki, i mówi cicho: w końcu mogliśmy to powiedzieć. Nie ma w tym gestu teatralności, nie ma emocjonalnego wybuchu. Jest cisza, wzajemne spojrzenie i gest, który w jednej sekundzie mówi więcej niż 1000 słów. To właśnie ten moment wywołał kolejną falę komentarzy. Czy to oznacza, że ona rzeczywiście była obecna w studiu? Czy cała sytuacja była zaplanowana, czy może spontaniczna, niekontrolowana eksplozja prawdy? Portale informacyjne natychmiast zaczęły spekulować, a niektóre media sugerowały, że ten fragment mógł być celowo wstrzymany przez producentów programu. Pojawiły się nawet głosy, że stacja TVP rozważa, czy ujawnienie tej relacji nie naruszyło zasad etyki zawodowej. Jednak dla widzów ta historia miała zupełnie inny wymiar. W komentarzach dominowały emocje, empatia i ciekawość. To wyglądało jak scena z filmu, ale była prawdziwa. To nie skandal, to miłość w najczystszej formie, pisali internauci. Nieoczekiwanie